Dzień dobry Państwu, kolejny event z PSA. Dzisiaj w ogóle macie masę tych odcinków, jeszcze jak dobrze pójdzie, to dostaniecie dzisiaj odcinek wieczorem z Cyberpunka. Mam nadzieję, że zdążę, bo jest już pół do szóstej, a o 19 zaczynamy sesję live, na którą Was zapraszam na Twitchu. Oczywiście Pro Evolution Soccer, o 21 przenosimy się właśnie na wspomnianego Cyberpunka, więc myślę, że pierwszy odcinek chciałem więcej, ale nie zdążę już na pewno, bo musiałem jeździć po różnych sklepach, żeby dostać tą grę, ale w końcu się udało. No i co? Więc pierwszy odcinek sobie nagram, a kolejne już będą w sesji live wycięte, tylko postaram się na sesji live, żeby wiecie, żeby to szło w miarę płynnie, żeby później to się też dobrze oglądało na YouTubie, więc od razu uprzedzam. O 21 Filip startuje wtedy też sesją, więc kto będzie chciał zostać przy PS-ie, to oczywiście będzie mógł sobie tam przenieść się do Filipa, a ja tymczasem wtedy się przenoszę na Cyberpunka. Ale dobrze. Mamy, zresztą widzicie tutaj nawet mamy już pocztówki, te sprawy, wszystkie te dodatki takie, które się razem z Cyberpunkiem dostawało, także tak to wszystko wygląda. Zobaczmy, co się dzieje. Na pewno się dzieje to, że dalej jest problem z tym MyKonami. Tak jak wspominałem, wrzucili wszystko za pierwszym razem i teraz są wielce zdziwieni, że jest duże obciążenie na stronie i nie potrafią sobie z tym poradzić. Typowe Konami. I napisali, że przedłużają przez to Lewandowskiego i Chielliniego o tydzień, więc jeżeli dalej to nie działa, do momentu aż naprawią, spokojnie, jest jeszcze dużo czasu, bez paniki, nie musicie tego robić teraz. Tak samo ja tego nie robię teraz. Oni muszą to zrobić do soboty, moim zdaniem, bo w sobotę startuje eFootball Open, więc nie wiem, czy to MyKonami działa jakby poza tym sklepem, w sensie wiecie, że to łapie na przykład, że ja tam zagrałem jakieś spotkania, no ale jeżeli nie, no to to trochę będzie lipa. No dobrze, ale to tak tytułem wstępu, więc spokojnie, jeszcze jest trochę czasu. Mamy Iconic Momentum z Bayernu Monachium, mamy Player of the Week, to zaraz sobie spojrzymy, mamy Partnership z Lazio, więc kto wie, może na pewno jacyś future'y się pojawią, może jakieś legendy, kto wie. Vote for FC Barcelona MVP. Aha, że jak zagłosujemy na jakiegoś zawodnika, no to on zostanie w wersji future'owej wypuszczony. Fajnie jakby to nie był Messi, nie? Bo tych Messi mamy już w cholerę. Ale podejrzewam, że będzie... W sensie, jakbyśmy mieli głosować na MVP Barcelony, to kto inny miałby go dostać, jak nie on? W sensie, kto tam gra teraz na poziomie MVP? Faktycznie. Chyba tylko Lord Chris Brown Braithwaite, bo... Ale ja tu wcale tego nie mówię sarkastycznie, bo ten koleś naprawdę jak wchodzi na boisko, to widać, że gra serduchem i bardzo często znajduje się w sytuacjach bramkowych, bo on, mimo że on nie jest jakiś technicznie nie wiadomo jaki, on się bardzo dobrze porusza po boisku, jak sobie oglądałem i on bardzo często jest w takich sytuacjach, gdzie wiecie, Messi czy ktoś tam oddaje strzał, a Braithwaite już leci w ciemno na dobitkę, on tam zawsze jest w tym miejscu, więc Kubaniec naprawdę daje radę. No i jakby Riqui Puig trochę więcej pograł, to może też by dostał, nie? No i dobra, mamy Matchday Overview. Zobaczmy sobie Madryt, derby Madrytu, tak? Czyli co? Dobra, to mamy derby Madrytu, to już wiemy. A tutaj No właśnie, zobaczmy. The Football Open is an esports tournament open to all users. No ja już z tego, jak ja już w to grałem, więc jakby to dla mnie żadne zaskoczenie. O, no i oczywiście mamy kluby partnerskie, którymi będziemy grali, tak? No dobra, ja sobie wejdę jeszcze na tą stronę, bo oni tak to czasami tłumaczą, że nie wiadomo, co trzeba zrobić, żeby dostać się do rundy drugiej, bo oni wcześniej dali informację, że trzeba mieć co najmniej 2000 i to Filip mi też pomógł to przetłumaczyć jakoś na język rozumny, że tak powiem, że trzeba mieć 2000 tych punktów, nie tych, co oni dali teraz tych pointsów, tylko tych takich, co się zbiera w matchdayu, czyli wiecie, to kwestia dwóch wygranych spotkań. Ale teraz nagle dają kolejną informację, że dopiero teraz rusza matchday i że teraz mam się dowiedzieć, jak dostać się do rundy drugiej. A ja już wiecie, ja już zagrałem te matchdaye i myślałem, że to będzie z głowy, ale dziś sobie te matchdaye pogramy i zobaczymy, o co w ogóle chodzi. A to? A, to jest dokładnie ta sama informacja? A, tak, okej. <laughs> No dobrze. No to co my mamy w tym inboxie? Pewnie mamy ja nawet tych feature'ów nie odbierałem ostatnio. Mamy Boateng, tak, Boateng i mamy dwie legendy. To Filip zresztą pisał o tym, że... Okej. Nie, Salasa kojarzę, ale tego drugiego nie znam. Zaraz sobie ich zobaczymy. I mamy Boatenga jako future'a, spoko. Ja naprawdę mi, powiem wam, nie zależy w ogóle na tych future'ach. Już skład mam gotowy, ja teraz tylko Chelsea zbieram. Ale zanim sobie otworzymy, na koniec sobie ich otworzymy, a najpierw zobaczmy sobie, co my... Ło! Ale wiecie co? Nie, dobra, to otworzymy sobie ich wszystkich dzisiaj na sesji live, bo widzicie, ja tu z Matchdaya też mam trochę tych nagród, więc coś tam sobie potwieramy. Dobra, zobaczmy, co jest z... Tak, z Bayernu. Mamy trzy ikony, trzy czy coś więcej, które są absolutnie OP, wszystkie razem wzięte. Miazga, którąkolwiek nie traficie, to jest ogień. Beckenbauer, jeden z najlepszych środkowych CB-ków, szybki, bardzo dobre animacje, może grać też na DMF-ie, świetne podania, w ogóle fantastyczne podania, jak sobie zobaczycie. Ma nawet finishing na poziomie 83, będąc CB-kiem, co jest w ogóle abstrakcyjne trochę. Ma Inspire na podaniach, ma build-up, ma pełno skill do strzałów nawet, do podań, do odbioru. Ten koleś ma po prostu wszystko i jak sobie go jeszcze dodacie koszulki i wyboostujecie, to macie... On aspiruje do bycia najlepszym środkowym obrońcą w tej grze. No ale wiadomo, że Speed też robi swoje, więc to zależy od tego, kogo macie obok siebie, nie? Ale no, Beckenbauer super. No Rummenigge to każdy wie, nie? Że to jest dzik, że jest przeszybki, że nie da się go przestawić, że strzela z dziwnych pozycji. Niesamowity koleś, koleś na poziomie Mbappé, jeśli chodzi o to, jak jest przekokszony w tym roku i w poprzednim, więc tak, ja go mam i polecam.
No i Mateusz, którego też ostatnio już miałem. Jeden z najlepszych CMF-ów, jaki można dostać. To jest Kante, który w dodatku umie strzelić i podać. Znaczy Kante też umie podawać, ale mam na myśli tutaj, że podać na dalszą piłkę i potrafi i ma świetne uderzenie. Mateusz. King Power 97. Kante tego nie ma. Rewelacyjny, bo... Aha, on ma Orchestrator? O, czekaj, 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 czekaj. Tutaj wszystko fajnie, skille, ale pokaż mi mojego Mateusa. Pokaż mi mojego Mateusa, bo coś, to mi się nie podoba teraz, co to się stało tutaj. Czemu on ma Orchestrator? To ten mój też ma? Mój na pewno ma box to boxa. A zobaczymy. Box to box, proszę bardzo. No i to jest moment, w którym się zacząłem zastanawiać. W sensie, na pewno jak go traficie, to on będzie rewelacyjny, ale ten jego styl może trochę popsuć tą całą zabawę, bo gdyby nie ten styl, to bym powiedział, że to jest chyba najlepszy box to box, jakiego możecie dostać, ale on, nie to, ale on tu nie ma box to boxa, ma orchestrator. To jest dziwne i w sumie nie wiem, jak on się będzie poruszał po boisku z takim czymś. Sprawdzam, czy nagrywanie włączone, bo żeby nie było tego samego, co przy FIFA dzisiaj. Zaskoczenie i w sumie to jest dziwne dla mnie, że dali mu orchestrator. No, to czekam na wasze opinie w tej sprawie, a reszta jak ma build aha, build up to sprawdzaliśmy, a ten co ma goal poacher, no to spoko. No jestem ciekaw, co powiecie. Ja nie będę tych paczek otwierał, bo ja w sumie tylko Beckenbauera nie mam tutaj, miałem go w zeszłym roku, więc jakoś mi się nie pali, żeby w tym roku go również mieć, chociaż no był fantastyczny. Bardzo dobra paczka to jest, naprawdę, jedna z lepszych chyba. No i co? I mamy jeszcze Player of the Week, no i pójdźmy sobie od samego dołu. Otavio. Ciebie, dziadu, trafiłem dzisiaj w FIFA, kurde. Dziad 83 overalla tylko ma na cholerę. Hole player. No, cztery gwiazdki. Cztery gwiazdki, słuchajcie, tu nie ma co przesadzać wyżej jakoś. Alvaro Gonzalez. Nie wygląda źle, ale 1,83 m, cztery gwiazdki też. Też tylko cztery gwiazdki. Rajkowicz, bramkarz, wrzucić na bramkę, 1,92 m, więc jest wysoki. I ma niskie wybicie. Okej, wrzucić na bramkę i sprawdzić. Może być naprawdę fajny. Hakimi, przeszybki na pewno, no oczywiście. Z tym, że zauważcie, że to jest RBK, a ma defensywę na poziomie 68 i 71, ale ma 37 leveli, więc jeżeli mu wrzucicie w ten jeden skill interception i go podboostujecie, no może być warty uwagi na pewno. Milinkovic-Savic. Nie jest za szybki, ale jest wielkim dziadem. Jest hole playerem, ale na pewno nie polecam go na AMF-ie. <laughs> To w ogóle to jest nie, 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 nie. CMF, w sumie tylko CMF i w sumie przez to, że on jest taki mułowaty, to trudno coś z nim zrobić, cokolwiek, bo on ani defensywy nie ma dobrej, ani finishingu nie ma, ma jakieś tam podania, Speeda też nie ma. I przepychać się w sumie tylko umie. No to wiesz co, wiecie co, w tej samej paczce mamy, zaraz przejdziemy do tych, co... O, widzę, że tu mamy dwóch takich, ale mamy Pogbę. No to ja już bym brał Pogbę, bo on przynajmniej ma walnięcie, bo ma podania świetne, bo on ma na pewno skille do mijania, jest box to boxem. Dziwne, bo on nie ma też w ogóle defensywy. Dziwne, dziwne, dziwni są ci zawodnicy. Ale Pogba, myślę, że będzie dawał radę. Azmoun, no jego mam i... Znaczy, powiem tak, ja mam dopiero go złotego na 87 overallu i wszystko fajnie, on też ma tam speed 87, on jest dosyć wysoki na boisku, jest dosyć taki postawny i nie jest za bardzo taki zwrotny, ale problem u niego jest taki, na pewno ten future będzie trochę zwinniejszy oczywiście, ale właśnie, on nie jest w ogóle zwinny, nie ma zwrotności i trochę mi to przeszkadza u napastnika, bo taki Dziuba ma balans taki sam, a jest 300 razy bardziej, zresztą wiecie, Dziuba to jest w ogóle wielki koń, więc nawet jak on ma taką samą zwrotność jak Azmoun, to trochę to inaczej działa, bo Dziuba po prostu zajmuje połowę boiska, a Azmoun nie jest aż taki postawny, ale też to jest ciekawy zawodnik, ja na pewno jak go traficie, to dajcie mu szansę, wyboostujcie go, może być dobry, a tego to już na 100%. Szybki, zwinny, pełno skilli. Ci, co widzieli kompilację z PESA 19, to widzieliście, jakie bramki nim strzelałem wtedy, a to była złota piłka, teraz jest w sumie dosyć podobna ta złota piłka, więc on jako złota piłka jest bardzo dobry, a tym bardziej jako future, więc na pewno polecam. Cuadrado, mi się niedobrze nim gra w tej grze, bo on jest szybki i w sumie jak go wrzucam tam z ławki, to daje radę, ale tak jak go nim gracie, to ani ten speed nie wiadomo jaki nie jest, ani ta defensywa i te podania w sumie całkiem niezłe, chociaż na żywo, no to jak gra zagrali z Barceloną, to Cuadrado super podawał, nie powiem, te wrzuty miał bardzo fajne, ma pinpoint crossing, ma interception niby, ale uważam, że są lepsi prawi obrońcy w tej grze. No jest gruby, jest gruby i gruby jest specyficzny, ma oczywiście no, fantastyczne wykończenie, świetnie się porusza w ataku, ale to też zależy od formacji, jaką gracie. On u mnie, znaczy ja gram formacją na jednego napastnika przy pięciu obrońcach czasami i to jest za mało, to wtedy musicie mieć jakiegoś przedcyborga na ataku, żeby on sobie z tym poradził. No Kane takim cyborgiem nie jest, on raczej potrzebuje drugiego napastnika obok, ale jak mu dacie tego drugiego napastnika, on... Znaczy ja go lubię, znaczy ja go lubię też na żywo, ale w grze też mi się nim całkiem dobrze gra, bo on miewa takie mecze, że co nogę nie przyłożycie, to jest brama. Po prostu każdy strzał, skądkolwiek strzelacie, jest bramka, za każdym razem, którą nogą, obojętne. Ale miewa też tak, że znika na przykład na boisku. Nie ma go, po prostu gdzieś tam niby biega, ale nie wiecie, gdzie on jest, więc wtedy warto go zmienić.
No i mamy De Bruyne. De Bruyne, którego fanem nie jestem, bo on jest pomocnikiem, a nie jest za zwinny, co widzicie po balansie. Wszystko inne, no podania, trudno znaleźć kogoś lepszego. Wykończenie powinien mieć moim zdaniem lepsze, bo on na żywo ma takie uderzenie. Naprawdę, moim zdaniem to jest koleś, który ma jedno z lepszych wykończeń w ogóle, jeśli chodzi o piłkę nożną obecnie. Przecież on jak oddaje strzał, nieważne czy z prawej, czy z lewej, to leci petarda i to pod okno zazwyczaj. I ja mam takie pytanie, dlaczego on ma finishing 84 w tej grze? Nie kumam tego do końca, no ale tak jest. Świetnie się ustawia, świetna kontrola nad piłką, no ale mówię, kontrola nad piłką dobra, a balans słaby i to powoduje, że jest takie, on jest jeszcze troszkę wyższy niż taki przeciętny knypek na CMF-ie czy na AMF-ie, ale są ludzie, którzy bardzo lubią nim grać, więc to jest dobra drużyna w tygodniu, bo mamy tak, Hakimi z tych ciekawszych, Azmoun, Zaha, Pogba uważam, że również, Kane, De Bruyne, jest kogo trafiać, nie? No i dobrze, zobaczmy sobie, czy mamy znowu jakieś challenge, nie challenge. Zaraz, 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 zaraz. Ja nawet nie wiem, czy ja zrobiłem challenge o legendę w tym tygodniu, to może dziś na sesji sobie zrobimy, czekajcie. Zaraz zobaczę. Chyba nie robiłem. Chyba zapomniałem. A nie minęło mi to jeszcze? O, widzicie, jest participating. No, zapomniałem, kurczę. A tu mamy jeszcze tą czarną, no to będziemy mieli dzisiaj co grać. Będziemy mieli dzisiaj co grać. Także od razu mówię, że też towarzyski dziś nie przewiduję, bo po prostu na 2 godziny to i tak mamy co robić dzisiaj. No dobrze, no to co, chwalcie się swoimi trafami, a ja idę sobie w tym czasie jeszcze przed sesją poczytać, co oni to chcą, żeby się dostać do tego Football Open, bo nie mam zielonego pojęcia. I tyle. Przy okazji, jeżeli ktoś mi jest w stanie pomóc ze Steamem, bo kupiłem sobie grę na Steamie i wszystkie inne gry działają, a ta jedna nie działa, wyświetla mi się komunikat unable to initialize Steam API. I jest napisane, że żebym sprawdził, czy na pewno to odpalam z tego konta, gdzie kupiłem grę, czy mam w ogóle Steama odpalonego. No mam, bo to nawet jakby z samego Steama odpalam grę, a nie z pulpitu. I jestem na właściwym koncie i robiłem wszystko, firewall, nie firewall, przeinstalowywałem nawet C++, DirectXa sprawdzałem, przeinstalowałem Steama, samą grę przeinstalowałem, co tam jeszcze zrobiłem, sprawdziłem, czy to beta, czy nie beta, to w Steamie ustawienie, sprawdziłem zgodność plików, więc no to jest dziwne po prostu i a pan ze sklepu utwierdza mnie w przekonaniu, że to jest problem u mnie, a kod na pewno działa. <laughs> I wszystkie inne gry działają, on, no ale przecież każda gra jest inna i to nie znaczy, tak, a ja mówi, że może przeinstalować Windowsa, a ja sobie tak pomyślałem, tak, już pędzę przeinstalowywać Windowsa i się z tym cackać, żeby jakąś grę odpalić rąbaną. I mu mówię, że no bez przesady, w wymogach nie jest podane, że mam przeinstalowywać Windowsa odpalając tą grę, już bez przesady, nie? To jakby nie jest mój problem. Dlatego będę chyba walczył o jakiś zwrot kasy albo coś, bo no sorry, no ale nie działa. No, także jak ktoś ma jakiś pomysł, to zapraszam do komentowania albo dzisiaj na sesji. Link do Twitcha będziecie mieli w komentarzach. Trzymajcie się. Hej, hej.
You serious?